U, siemaneczko widzowie, siemaneczko widzowie w kolejnym odcinku z Case Haga, pięć złotych, Case Hack to co lubimy. I jak to coś do zgacie dla was znów skinki, dwa gloczyny. E, Co trzeba zrobić, żeby wygrać jednego z nich? Łapka w górę, subik, komentarz i wbijaj pilnie na Case Haga z kodzikiem ELzard. E, Przy każdym doładowaniu możecie wygrać skiny. E, Dzisiaj możecie wygrać, no jeszcze tylko kostkę, ale niebawem to pojawią się, pojawią się inne skiny przy minimum doładowaniu dwóch dolarów wraz oczywiście z moim kodem ELzard. E, może ta kostka trafi na twoje konto, więc dodatkowo z moim kodzikiem tutaj macie dwadzieścia aż procent przy każdym doładowaniu i dolara na start, jeżeli wpiszecie mój kodzik, więc polecam mnóstwo metod płatności, mnóstwo trybów, levelowanie konta, po prostu zagranie. Za każdy level macie lepsze nagrody, darmowe skrzynki, no dużo przeciekawych rzeczy, więc polecam sobie obczaić, a my dzisiaj no giga ciężkie wyzwanie, tak widzu, bo lecimy od pięciu złociszy do kosy, więc jest to no ciężkie wyzwanie, no nie jest to proste. Cztery skrzynki, cztery osoby. To jest mocne, to jest mocarne i spróbujemy w takim systemie coś oczywiście zrobić. Zobaczymy, czy coś siądzie. O, jakby ta kostka siadła, to byłoby to najszybsze zakończenie odcinka chyba, no naprawdę. Znaczy pewnie byśmy pogridowali po kolejną, ale no byłoby to coś przecudownego. Z pięciu ziko, wiecie, kosa jest giga, giga ciężka, ale jaki to jest dobry run. Jak te, ta case battle'a się dobrze zaczyna, no. Skrzynki chcą mnie tutaj zadowolić dzisiaj chyba. O, jeszcze dobry drop. Naprawdę dzisiaj skrzynki współgrają ze mną i to mi się podoba, naprawdę. siedem dolarów. Ładna wygrana. Naprawdę ładna wygrana. E, I no, możemy tutaj poprowadzić swoje siły teraz na siedmiu dolarach. siedem dolarów to już widzowie już potężna bitwa. Z siedmiu dolarów już można zajebistą bitewkę strzelić. Wręcz skleić, bym powiedział. E, dobra, zróbmy coś takiego. Dodajmy sobie tak, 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 tak. Siądzie nam. O kurwa, jeszcze nam tutaj tak siądzie, czekajcie. Coś takiego musimy zrobić. To jest dobre. dziewięć skrzynek, dziewięć mocarnych skrzynek. To są same mocne skrzynki. Dajmy sobie buciki, cztery osoby, no jak ta bitwa nam wejdzie i to będzie jeszcze jakiś mocny drop, tutaj naprawdę może być duża wygrana. Oj, to się skipło. Spróbujmy, spróbujmy szczęścia w takim rozstawieniu. E, może zaznamy, może tutaj liźniemy farta, że tak powiem. Liźniemy jeszcze trochę szczęścia, no fajnie by było tak sobie liznąć takiego farciocha, ale zaraz zobaczymy. Okej, dobry drop, ta U M P, no nie jest najgorszym dropem, nie mówiąc, że nie. P dziewięć jakieś tutaj lecą. Zobaczmy, zobaczmy. Skrzynka i samu. Co my tu z niej mamy? Ok, M cztery. Konwerter. Jakiś S S G, tutaj też S S G. No, zobaczmy, zobaczmy. Kurczę, trochę przechyla się szala, ale spokojnie. Też są dwie skrzynki po tych. Więc tutaj do nadrobienia jest to na luzie. Przewaga jest bardzo mała. E, Okej, i nadrabiamy to. Wychodzimy na prowadzenie. I teraz czy utrzymamy tą przewagę? Nie, koronka mu dropło, ale spokojnie. My mamy też dosyć dobry drop. Oby coś słabego mu dropło.
O nie, Phobos jest chyba dosyć dobry. O, ale nas skończy. dwadzieścia aż dolarów. Z piątki po dwóch bitwach dwadzieścia dolców, to jest sto złotych. Naprawdę super wygrana. No ale cóż, jest to nie dla nas. Dobra, spróbujmy jeszcze raz naszego farta. No, no niestety nasz budżet nie pozwala na nie wiadomo jaką bitwę, tak? Pozwala nam maksymalnie coś takiego w sumie skleić. Chociaż jakbyśmy mogli zrobić tak i tak na przykład, no coś takiego też nam, no... Przy, przymrużmy lekko oczko, takiego też nam coś pozwala skleić, więc spróbujmy. A ty, widzu, zostaw pilnie suba na kanale i zapraszam cię oczywiście pilnie na inne odcinki z Case Huga, bo na innych odcinkach też możesz wygrywać skiny, więc wbijaj pilnie, wbijaj. E, sprawdźcie sobie te linki, czy wasze te linki dobrze działają, bo muszą działać, bo jak niestety nie działają, to skinek leci no, do kogoś innego siłą rzeczy wtedy wysyłam, więc e, przepada wam skinek, więc jeżeli ten link nie działa, no musicie to sprawdzać, to nam kolejna bitwa nie siada. Chyba że zrobimy, ej, zrobimy coś takiego, mam pomysł. Weźmy sobie jakąś skrzynkę, złoty dwadzieścia pięć tego aliena sobie weźmy i po prostu zróbmy na czterech, zróbmy coś takiego. Może to jest sposób. Po prostu musi nam to coś koronka i coś fajnego, zobaczmy. Eee, no, ej, to nie jest złe. Ej, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze jedna próba taka. Czemu nie? Dajmy jeszcze raz szansę takiego czemuś. No niestety z pięciu złotych ciężko zrobić kosę, nie oszukujmy się, bo to było takie łatwe, to każdy by śmigał z C S z kosą, tak no. O, dobra, <laughs> no dobra, dużo jakiegoś budżetu nie powiększyliśmy, ale dwa trzydzieści. To tak, no tak nam nie starczy. dwa trzydzieści, dwa trzydzieści. To łóżmy tą z dolarka i lecimy dalej, nie? Cztery osoby. Let's go dalej, let's go dalej. No, tak troszkę powoli, ale spokojnie. Może takim właśnie wolnym tempem musimy dojść. Krok po kroku. Zobaczmy, koronka? Nie, niestety, bo ta bitwa nam nie siedzi. No cóż, no widzowie, osiemdziesiąt, ładna wygrana. To by było chyba na tyle, no niestety nie siadło nam. No ciężki, ciężki, ciężki tutaj kawa-, kawałek chleba do zgryzienia. Macie evencik na stronie, też zapraszam, nowe skrzyneczki są i życzę miłego dnia przede wszystkim. Trzymajcie się, widzowie, cześć, cześć.